Witam serdecznie, Ogród Marzeń, -3 u nas o poranku, ale jeszcze pogody zimowej nie widać. Jest chłodno, ale nie ma śniegu, czasem się pojawia, ale jak na grudzień mamy bardzo ciepło, bardzo przyjemnie. Dzisiaj zapowiada się chyba bardzo piękny, słoneczny dzień. Oczywiście wszystko może się jeszcze zmienić, ale na razie na niebie nie ma ani jednej chmury. A ja chciałabym zaprosić Państwa serdecznie na spacer po naszym ogrodzie. Ja wiem, że ktoś może powie, że teraz ogród niewiele się zmienia, bo tak naprawdę zmienia go aura. Czasem jest słonecznie, czasem jest śnieg, czasem są mrozy czy przymrozki, nie wiem już jak to nazwać, chyba zimą to jest to mróz. I mgła, przepiękna mgła, która wije się między drzewami o poranku, wieczorami. Wygląda to bardzo tajemniczo, bardzo pięknie, magicznie. Jeżeli chodzi o rośliny, no to wciąż ogród jest jeszcze pogrążony w zimowym śnie i tak pozostanie aż do wiosny. Natomiast żyją i kwitną te rośliny, dla których właśnie jest teraz pora kwitnienia. Więc zapraszam serdecznie do ogrodu. Chodźcie ze mną, zróbcie sobie pyszną kawę, herbatę i chodźcie. Oliwnik dwubarwny Limelight to jest bardzo piękna odmiana oliwnika. Też wiele razy przedstawiałam go w filmach. Dlaczego? Ponieważ bardzo go lubimy. Jest to krzew zimozielony, czyli cały czas liście pozostają na krzewie, również zimą, również podczas bardzo silnych mrozów. Jest do tego przepięknie kolorowy, liście ma ślicznie przebarwiające się. Niektóre są szare, te młode, inne są zielone, a jeszcze inne są cytrynowo-zielone, są takie wielobarwne, tak jakby malarz od niechcenia byle jak pomalował te liście pędzlem. Jest to krzew, który nadaje się świetnie do formowania, ale ciekawostką jest to, że on wciąż cały czas kwitnie. Ma jeszcze dużo bardzo ładnych, białych, drobniutkich, nietypowych kwiatów, ale one przepięknie pachną i te kwiaty są wykorzystywane jako zapach do najdroższych, najpiękniejszych perfum, bo trzeba przyznać, że zapach jest naprawdę przepiękny. Jeżeli ktoś spaceruje w pobliżu, to bardzo łatwo wyczuwa ten magiczny, cudowny zapach. Kwiaty są białe, takie można powiedzieć srebrzysto-białe i chociaż mamy dzisiaj 8 grudnia, to kwiaty wciąż jeszcze są. Dlaczego? No dlatego, że w dzień jest ciepło. Zdarzają się też noce z temperaturą na plus.
A tutaj staw. Przy stawie nie jest za ładnie. Dlaczego? No dlatego, że nie wycinałam z tej strony suchych pędów. Gdybym wycięła, byłoby tutaj ślicznie, pięknie, ale zostawiam. Zostawiam po to, aby drobne owady, drobne różne płazy, chrząszcze i chrabąszcze mogły się tutaj schronić, żeby miały schronienie. Mamy żabki, mamy kumaki górskie, zwłaszcza bardzo lubimy kumaki górskie, bo przepięknie śpiewają, dlatego staramy się, żeby tutaj do wiosny pozostały te gałęzie, pędy, później będziemy je przycinać. Tutaj rośnie oczar pośredni, oczar Dajan. Na razie jeszcze nie kwitnie, ale ma dużo pąków kwiatowych, czyli myślę, że z kwiatami powinniśmy się zobaczyć. No, zobaczymy, wszystko zależy od pogody, bo rośliny potrafią bardzo pozytywnie zaskoczyć. Może zakwitnąć przed świętami Bożego Narodzenia, może zaraz po Nowym Roku, zobaczymy. Tutaj wysiały się srebrniki Judasza. I te srebrniki też jak na razie nocne mrozy nie zostały tutaj przez te nocne mrozy pokonane. Wciąż mają liście, może troszeczkę takie przymrożone teraz o poranku, ale w dzień się rozwijają i są bardzo ładnie zielone. Ja chciałam, żeby się tutaj wysiały, ponieważ po drugiej stronie mam chabry, a tutaj właśnie chciałam srebrniki Judasza, które bardzo ładnie wiosną kwitną na różowo, a czasem zdarza się, że kwitnienie powtarzają w ciągu roku. Nawet tutaj niedawno wycinałam pęd z resztkami jeszcze kwitnących kwiatów. No wiadomo, że to piękne, spektakularne kwitnienie jest wiosną, ale miło, że później też czasem zakwitną. Tutaj jest cyprysik groszkowy. On taki troszeczkę zrobił się rzadszy jakby i dlatego też staram się przycinać przy nim różne krzewy, żeby go nie zacieniały, żeby się zagęścił, bo jest to bardzo piękne, można powiedzieć, niewielkie drzewo. No teraz może nie prezentuje się tak ładnie, ponieważ wiosną, latem ma znacznie więcej tutaj ulistnienia, więcej tych gałęzi i jest zdecydowanie gęściejszy. No ale drzewa iglaste też czasem zrzucają liście, to jest taka naturalna, nie liście, tylko igły, przepraszam, to jest taka ich naturalna cecha. To samo mają sosny, świerki, więc jeśli nie jest to w nadmiarze, to nie należy się tym martwić. Na rabacie teraz bardziej widoczna jest turzyca, turzyca osimska, bardzo piękna o żółto-zielonych liściach.
Bardzo ładnie się prezentuje. To też jest trawka bylinowa, wieloletnia. Bo tutaj akurat widzę, że nie mam. A nie, mam. Nie zauważyłam spośród tutaj tych liści liliowców. Natomiast jest to roślina zimozielona i ja ją właśnie bardzo lubię, ponieważ zimą, gdy jest już tak troszeczkę w ogrodzie, można powiedzieć, smutno, to ona rozjaśnia swoimi liśćmi, tymi, przede wszystkim tym takim żółtym ubarwieniem. Na razie może efektu tutaj nie ma, ponieważ w ubiegłym roku ja je podzieliłam na mniejsze i rozsadziłam tutaj po całej tutaj rabatce wzdłuż na obwódce, tak żeby tutaj było właśnie kolorowo. Zimą w ogrodzie przejmują stery rośliny zimozielone. Tutaj jest barwinek. Barwinek jest bardzo ładny, zielony, ale bardzo szybko zajmuje powierzchnię, którą się mu przeznacza i trzeba mieć na niego oko. Po wierzbie wspina się trzmielina. Ja posadziłam trzmieliny przy drzewach i sprawdzam, jak one się zachowują, czy nie będą niszczyły, zagłuszały tych drzew. Jak na razie no nic takiego tutaj się nie dzieje. I trzmielina urosła bardzo wysoko, urosła już prawie do tych pędów, które my przycinamy co tak 3 lata, może 4. Przycinamy wierzbę, żeby nie była zbyt duża, żeby tutaj nie zagrażała naszym budynkom, no i żeby nie zagrażała też nam. Strumyk został wyłączony, nie szemrze, będzie szemrał wraz z nadejściem wiosny. Na razie tutaj cicho, cicho jest, cicho sza. Macierzanka. Macierzanka też jest to bardzo ładna roślina, zimozielona, o drobniutkich liściach, bardzo ślicznie wygląda zmrożona, gdy jest mróz i te końcówki robią się białe. I jest to roślina też bylina wieloletnia, też bardzo odporna. Ale tutaj chciałabym pokazać, ponieważ tutaj posadziłam, tu akurat jest mała, też jest trzmielina. Mam trzmieliny o różnych kolorach liści, różne odmiany i dlatego właśnie sadzę przy każdym drzewie, staram się posadzić różne, tak żeby były ciekawe. Mam jeszcze o biało-zielonych liściach, ale one są na razie bardzo malutkie, jeszcze je nie widać. Ta tutaj bardzo ładnie rośnie. No teraz, gdy jest -3, one są wszystkie skulone i może nie prezentują się aż tak ładnie, ale jak tylko zrobi się słonecznie, troszeczkę ciepło, liście się wtedy wyprostują i będą wyglądały bardzo ładnie, tak dekoracyjnie. To jest też taka naturalna cecha, więc tym też nie należy się martwić.
No i tutaj mamy na razie w ogrodzie tak spokojnie. Na stawie jest lód, rybki nie pływają, chyba że zaświeci słońce, to będą pływały pod lodem. No zrobiło się w ogrodzie teraz bardzo dużo miejsca, bardzo dużo przestrzeni, bo drzewa i krzewy liści nie mają. Na tej rabatce rośnie złotnica żółta. Te srebrzysto-zielone liście to są właśnie jej liście, to są zimozielone liście. Też bardzo ładna roślina, bardzo ładnie, bardzo ciekawie kwitnie. Potrafi mieć i żółte kwiaty, i piękne zielone kuleczki już przekwitniętych kwiatów, gdy tworzą się nasiona. I ona też tutaj nie jest może duża, ponieważ też ją dzieliłam i sadziłam wokół rabaty, tak żeby było ciekawie. Ale jak już jesteśmy tutaj, tu jest Edgeworthia papyrodaina. Edgeworthia teraz zostały same pąki kwiatowe, no i nagie, piękne, czerwone pędy. I tak się właśnie z mężem zastanawiamy, ponieważ kiedyś, gdy próbowaliśmy przezimować agawę i kuflika w gruncie, zbudowaliśmy z poliwęglanu takie przenośne dwie szklarnie. I my te szklarnie mamy. I zastanawiam się właśnie, czy by tutaj tej szklarni nie założyć na Edgeworthię po to, żeby pąki kwiatowe jej nie przemarzły, bo Edgeworthia nie przemarza jako taka. Rośnie bardzo dobrze, czuje się u nas super, ma miejsce zaciszne, ale chodzi nam o to, żeby wreszcie te pąki kwiatowe się przepięknie rozwinęły, a w ubiegłym roku wygląda na to, że chyba raczej przemarzły, ponieważ nie mogły usnąć, ponieważ my tutaj cały czas dbamy i pilnujemy i podlewamy te rośliny. No, zobaczymy. To jest nasz taki wstępny pomysł. Jeżeli ktoś z Państwa ma tę roślinę, ten krzew i wie, jak pielęgnować, to bardzo prosimy tutaj o jakieś rady czy pomysły. Zostało mi bardzo dużo tutaj bylin w ogrodzie, bo tak jak mówiłam, no mamy tutaj różne żyjątka i chcielibyśmy jakoś im pomóc troszeczkę, żeby tutaj przetrwały. Ja wiem, że są i pożyteczne, i niepożyteczne, że mogą być też ślimaki, ale jednak liczę na to, że ze ślimakami już, przynajmniej z inwazją, się raczej wiosną nie spotkamy. W tym roku ich nie było, z wiosny troszeczkę owszem, ale później już nie. Dlaczego? No dlatego, że ja je zwalczałam mechanicznie, to non-stop. Do tego wypuściłam kury na ogród, to też był taki skuteczny oręż. One grzebały, wyjadały jaja ślimaków, wyjadały też same ślimaki, więc myślę, że się nie zobaczymy.
Ale tutaj mam zimowity. Zimowity wciąż kwitną 8 grudnia, a tu kwiaty jeszcze są. Jestem szalenie ciekawa, jak długo będą kwitły. No, jest to też dla mnie niespodzianka, bo mówiąc szczerze, no nie spodziewałam się, że tak długo będą kwitły. Ale jeśli jest prawdą, że w następnym roku już nie kwitną aż tak długo, nie produkują takiej ilości kwiatów, no to zobaczymy. Ja będę obserwowała, ponieważ zimowity mam po raz pierwszy. No i tutaj z tej strony ogród też jak widać uśpiony. Nic tutaj szczególnego się nie dzieje, ale ponieważ mnie to bardzo ciekawi, myślę, że Państwa też, jest tutaj suchołuska, nieśmiertelnik. I ta suchołuska, nieśmiertelnik jak na razie zachowuje się u mnie, nie wiem jak nazwać, czy jak roślina dwuletnia, czy jak bylina, to nie, ponieważ co roku się wysiewa i te, które się wysiewają, zostają do następnego roku. Czyli krótko mówiąc, chyba zachowuje się tak jak w Australii. Nie mam pojęcia. Tutaj jest mak wschodni o czerwonych kwiatach, bardzo piękny. No i tutaj <laughs> no, będę cały czas pokazywała, ponieważ w ubiegłym roku nieśmiertelniki miałam do następnego roku, czyli do następnej wiosny. I wygląda na to, że wszystko na to wskazuje, że tym razem będzie tak samo. Koło szklarni rośnie lawenda i widać między nią liście szafirków. Tutaj też zrobiłam nieco trochę przemeblowanie, ponieważ w dzień, gdy jest ciepło, gdy nocą nie ma mrozu, przesadzam rośliny, podlewam i rośliny mi się przyjmują. Tutaj też drobne przemeblowanie. A tutaj kwitnący ciemiernik, odmiana Waleria. Bardzo piękny, coraz więcej kwiatów rozkwita. Ślicznie tutaj wygląda. No i tutaj pełno siewek ciemiernika białego. Więc w tym roku raczej nie zakwitną, ale myślę, że w następnych latach już tak. Tutaj też oglądam, czy nie pojawiły się gdzieś jakieś kwiaty, ale na razie jeszcze tutaj te ciemierniki, jeden był glandorski w pąkach, jeszcze na razie nic się tutaj nie zmieniło. Rabata z szafirkami i hortensjami. A tutaj fajny krzew, też go przedstawiałam wiele razy. To jest guzikowiec, zachodni guzikowiec. Zostały na nim tylko piękne guziczki. Te guziczki wiosną ścinam. On bardzo szybko później zaczyna rosnąć. No i ma mnóstwo kwiatów, guziczków białych. Teraz są to guziczki takie ciemnobrązowe, też bardzo ładne.
Żegnam się, życzę miłej niedzieli i do zobaczenia.